Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, to już 16 dzisiaj. Dziś będziemy mówić o bardzo ważnej sprawie. Pozwólcie jeszcze tylko, że słowem wstępu nawiążę do dwóch poprzednich. Coś widzę, że nie za bardzo Wam przypadły do gustu te tutoriale, w których pokazywałem, jak obsługiwać program, w którym sobie możecie zaprojektować dom, więc miała powstać jeszcze trzecia część, ale no, póki co jej robić nie będę, ale umówmy się, jak macie jakieś pytania odnośnie funkcji, których nie omówiłem, to pytajcie w komentarzu pod tym filmem albo pod tamtymi tutorialami, na pewno Wam pomogę. A dzisiaj przechodzimy do fundamentalnej sprawy, kolejnej, mianowicie fundamentów. Omówimy sobie dzisiaj trzy główne, trzy najczęściej spotykane. Każdy z nich dzisiaj omówię tak z grubsza, podam największe plusy i minusy, a w następnych trzech odcinkach każdy z nich będę omawiał szerzej. Kolejnym odcinkiem będzie ten dotyczący tego, który omówię jako pierwszy, czyli fundamentu punktowego. Tam już podam Wam konkretne wzory, jak sobie policzyć beton, pręty zbrojeniowe, więc bądź na bieżąco, klikaj subskrypcję, bo na pewno Ci się to przyda. Jedziemy. Fundament punktowy, zwany fundamentem na słupach, na palach, ma to do siebie, że jest banalny w wykonaniu. Nie wymaga od nas wielu narzędzi, wielu umiejętności, dlatego bardzo często będziemy go spotykać przy domkach na tak zwanych rodosach, czyli tych działkach rekreacyjnych, przy tych domkach do 35 metrów w konstrukcji szkieletowej, zazwyczaj szkieletowej, właśnie dlatego, że głównie ta technologia umożliwia przenoszenie w prosty sposób, ale niewielkich obciążeń. Fundament punktowy robi się tak, że wypożycza się najpierw wiertnicę glebową, to kosztuje gdzieś koło stówki już razem z paliwem za dzień, albo tak jak ja, kupuję się po prostu taką wiertnicę, zapłaciłem za to chyba 5 czy 6 stówek, tam są wymienne świdry o różnych średnicach, jeszcze tam jest przedłużka. Ta wiertnica przyda Wam się w wielu momentach podczas budowy. O wiertnicy będzie osobny odcinek, więc nie będę się w to zagłębiał. Bierzecie w każdym razie tą wiertnicę, powiedzmy tam fi 20, fi 25 i robicie sobie otwory tak głęboko, żeby zmieścić się tym fundamentem pod strefą przemarzania gruntu. Zazwyczaj to będzie tam trochę powyżej metra, zależnie od tego, gdzie chcecie się budować.
Dobra, jest zrobiony ten otwór. Tych otworów pod taki domek 35-metrowy będzie paręnaście może. Robicie sobie te otwory i te słupy muszą wystawać trochę nad ziemię. Plus tej technologii jest taki, że bardzo łatwo takim fundamentem zniwelować jakieś różnice terenu. Ten fundament też będzie świetny na takie trudne tereny, jakieś podmokłe, ponieważ bardzo łatwo jest ten budynek podnieść i bardzo małym kosztem. Jeśli podnosimy go tam na, nie wiem, 20-30 cm, to wystarczy nawet jak kupimy sobie wiaderka. Utniemy z nich dno, postawimy odwrotnie. No i trzeba to oczywiście będzie wszystko wypoziomować. Przy troszkę wyższych to się kupuje takie specjalne rury tekturowe, one są dostępne w odcinkach chyba po metr, dwa albo trzy nawet. W Castoramach jakieś będzie to dostępne. Po prostu ucinamy je na wysokość taką, jaką chcemy, wstawiamy i po zalaniu betonem, jak on sobie zastygnie, to się po prostu rozcina nożem i zdejmuje. To jeśli chodzi o beton, o otwory. No oczywiście musi być zrobione zbrojenie. Ale zbrojenie jest trywialnie proste do zrobienia tam, ponieważ to są wsadzone 3 albo 4 pręty zazwyczaj FI 12, które sięgają od dna prawie do samej góry, skręcone jakimiś tam prostymi strzemionami. No oprócz szlifierki kątowej, to praktycznie nie trzeba nic do tego fundamentu mieć. Każdy to będzie mógł wykonać, do tego się nawet nie robi projektów specjalnie, bo to po prostu jest zwykły betonowy słup z czterema prętami. Jest to, tak jak wspomniałem, najprostszy fundament. Najłatwiej można go zrobić, nie trzeba do tego specjalistycznych narzędzi, prócz tej wiertnicy, którą można wynająć. Problem jest taki, że te słupy zazwyczaj same z siebie nic nam nie dają. Musimy na tych słupach zbudować konstrukcję posadzki, zazwyczaj drewnianej. I tutaj zaczynają się schody, no bo trzeba to zaprojektować, tam trzeba dobrze zaizolować, też odciąć jakby możliwość jakimś gryzoniom dotarcie do izolacji tego, tam się daje jakieś siatki metalowe, więc jest tym trochę zabawy. Ja Wam taki przykładowy projekt posadzki przy fundamencie punktowym pokażę w następnym filmie, w którym będę już tak bardziej szczegółowo omawiał ten rodzaj posadowienia budynku. Dawaj subskrypcję, żeby nie przegapić, będą tam naprawdę ciekawe informacje. Dobra, izolacja to jest jedno. Druga sprawa jest dotycząca samego gruntu, który jest pod domem. O ile dwie następne technologie umożliwiają nam praktycznie w 100% wyłączenie możliwości, że nam cokolwiek wyrośnie pod posadzką, to tak tutaj tego nie ma. Tu mamy tylko słupy.
a pomiędzy zostaje ziemia, więc wcześniej trzeba zdjąć ten humus. Ale humus to zwykle jest mało, bo natura ma taką siłę przebicia, że ona w każdych warunkach sobie poradzi. Tam zawsze coś wyrośnie, potem tego będzie rosło coraz więcej, a ponieważ już na tym będzie dom, no to ciężko będzie eksterminować jakieś tam kwiatki, dosłownie i w przenośni. No więc tej ziemi wybiera się trochę więcej, trzeba ją trochę ubić, tam jeszcze nawieść kamień. I tak jak wspomniałem, posadzkę od dołu trzeba będzie izolować, zwykle to będą jakieś płyty OSB, więc dysperbitem, te siatki metalowe, więc niby jest łatwiej, jest prościej, ten dom można budować w trudnych warunkach, zazwyczaj systemem gospodarczym nie będzie problemu, ale koniec kosztów razem ze zrobioną tą posadzką wcale nie wychodzi aż tak taniej. Jest, owszem, jest taniej, ale nie aż tak, żeby można było to rozważać jako zdecydowanie tańsze rozwiązanie. Jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie no, to jest dom na palach. On będzie wyglądał inaczej niż wszystkie budynki, które widzimy. On z natury rzeczy będzie się wyróżniał i wyglądał dosyć ekstrawagancko. To już jest kwestia gustu, ale na pewno będzie wyglądał inaczej niż reszta budownictwa. Dobra, przejdźmy do drugiej części, czyli fundamentu tradycyjnego. Przy fundamencie tradycyjnym już bez koparki się nie obejdzie. Musimy wybrać dużo więcej ziemi, przynajmniej pod same ściany i ławy. Plus jest taki, że kiedy budynek opiera się na większej powierzchni, no bo tam przy tym poprzednim były tylko słupy, a tutaj już mamy ławy, więc to obciążenie na grunt rozkłada się na większej powierzchni, w związku z czym my możemy przenieść większe obciążenia. Więc tutaj nie ma problemu, że ten dom musi być lekki. Możemy sobie na ławach i ścianach wymurować tradycyjny dom, nie? Ciężki, bez problemu to przeniesie. Bardzo dużym plusem jest fakt, że tak jak sama nazwa wskazuje, jest to fundament tradycyjny, jest najczęściej spotykany, jest tak głęboko zakorzeniony, zwłaszcza w polskiej mentalności, że co drugi, no każdy robotnik będzie w stanie Wam murować ściankę, nawet jak ma dwie lewe ręce, nawet jak ma jedną lewą rękę, to i tak <laughs> będzie w stanie Wam te ściany wymurować. No minus jest taki, że zbrojenia pójdzie na pewno zdecydowanie więcej. Tutaj już tych strzemion będzie tak dużo, że no właściwie trzeba kupić taką wiązarkę automatyczną. Ona jest chyba w Intrze, pokazywałem Wam tak z lotu ptaka, jak sobie ta wiązarka idzie, polecam zobaczyć. Pracy nad zbrojeniem jest więcej. No nie powiedziałbym, trzeba jakiś szczególny projekt tego zbrojenia mieć, to i tak będą 4 pręty FI 12 ze strzemionami co 25 cm.
No mówimy oczywiście o jakimś prostym domu, jakiś tam prostokąt czy inne podstawowe kształty, ale trzeba tu więcej wiedzy, więcej umiejętności i potrwa to na pewno dłużej. Zdecydowanie więcej pójdzie też betonu. Trzeba wylać całe ławy. Pytanie, co zrobicie później, bo ściany można wykonywać w różnych technologiach. No, mój budynek jest wykonywany w technologii tradycyjnej, więc ten temat będę szeroko poruszał. Też omówię dokładnie, jaką ja wybrałem technologię ściany, nie? Z czego jest zbudowana i dlaczego. A same podstawy poruszę w, no nie następnym, następny jest punktowy, po następnym odcinku będzie właśnie o tym tradycyjnym. No ale niezależnie od tego, jaką wybierzemy technologię, i tak bardzo łatwo będzie znaleźć kogoś, kto wykona, albo my będziemy mogli to zrobić. Tylko trzeba będzie te bloczki przenieść, jakie by nie były, więc tych kilkadziesiąt ton na naszych plecach na pewno zostawi swój ślad. Druga sprawa, że takie ściany trzeba już dobrze zaizolować przed wodą i tutaj trzeba trzymać się technologii, trzeba ją wcześniej poznać, a jak robi firma, trzeba ją dobrze sprawdzać, bo takie fundamenty ulegają potem zasypaniu. Na odkopywanie tego fundamentu potem, żeby sprawdzić, coś poprawić, na pewno nie jest rzeczą, którą wy będziecie chcieli robić. Druga sprawa jest taka, że po zbudowaniu ścian zostaje nam taki pusty środek i my go wypełniamy piaskiem. Piasek drogi nie jest, znaczy, no, dobra, nie jest tani, ale nie jest tak drogi, jak będzie to wychodziło potem w uzupełnianiu tej przestrzeni posadzki przy płycie fundamentowej, o której za chwilę. Ale jest to dosyć tanie, tylko trzeba to ubić, potem trzeba podprowadzić no, wszystkie przyłącza, ale nie musimy sobie zaprzątać tym głowy podczas robienia tych ław i ścian fundamentowych. Owszem, warto by pomyśleć wcześniej o tym, żeby sobie zrobić przepusty w ścianach, żeby nie trzeba było potem ich kuć, ale nie jest to wielką tragedią, jak o tym zapomnimy. I teraz jeśli chodzi o koszta, no ja na samym początku miałem sobie budować właśnie dom na palach, na słupach, no ale zrezygnowałem. U mnie akurat przeważyła nie tyle kwestia finansów, bo koniec końców wybrałem sobie rozwiązanie nieco droższe niż te pale, ale ja chciałem mieć garaż i kanał zrobiony. I jakoś wszystkie rozwiązania technologiczne, które znajdowałem albo które sam wynajdywałem, no jakoś nie spełniały moich wymogów, nie przemawiały do mnie, więc ja w końcu zdecydowałem się na ten tradycyjny, ale dzięki temu mogę Wam nagrać wszystkie te filmy i wytłumaczyć, jakie robić kroki po kolei.
Ten fundament jest droższy od punktowego, ale nie aż tak bardzo. No i nie musimy się martwić na pewno tym, że nam coś pod posadzką wyrośnie, bo potem na ten ubity piasek idzie przecież jeszcze chudziak, na chudziak tam możemy go jeszcze wyrównać jakimś piaskiem, na to idzie styropian hydro, na to jeszcze dobrze dać folię izolującą, na to jeszcze pójdzie wylewka, więc nie ma takiej możliwości. Czyli drożej, trudniej, dłużej, ale z kolei możemy bardziej obciążyć. Jest już podstawa pod zrobienie tej podłogi na gruncie. No, część trzecia. Płyta, płyta, płyta. Co drugi post na forach facebookowych dotyczy płyty fundamentowej. Czy budować na płycie? Jaki rodzaj płyty? Jaka firma do płyty? Jest to rozwiązanie, no może nie nowe, ale zyskujące na popularności. I tak jak mówiłem Wam przy fundamencie tradycyjnym, że poprzez większą powierzchnię fundamentu w związku z zastosowaniem ław możemy go bardziej obciążyć, tak tutaj cała ta płyta jest powierzchnią przenoszącą obciążenia na grunt. Pozwala to zbudować dom na trochę trudniejszych warunkach, bo tutaj płyta, ponieważ to jest lity beton ze zbrojeniem, pracuje jako monolit, więc jak nam siądzie gleba gdzieś tam pod którymś narożnikiem, to nie sprawi to nagle, że jakiś narożnik się zapadnie. Nie ma takiej możliwości, bo płyta pracuje jako jeden element. Minusem płyty jest fakt, że jest najdroższa z tego wszystkiego, bo tam, gdzie my w fundamencie tradycyjnym będziemy sobie środek wypełniać piaskiem i damy tylko małą warstwę betonu, tak przy płycie fundamentowej my to wszystko wypełniamy od razu betonem. Ale płytę przy ogarniętej firmie, która ma zaplanowaną dobrze pracę i przygotowane następne etapy, płytę zrobimy dużo szybciej. To nawet wystarczy parę dni, żeby taką płytę zrobić, ale musi być naprawdę dobra firma. Minus jest taki, że my musimy wszystko przygotować wcześniej. Nie ma możliwości, że my sobie potem zrobimy przyłącze kanalizacji czy wody, żeby kuć całą tą płytę. No nie ma zupełnie sensu. To wszystko musi być wcześniej przygotowane na tip-top. I tu jest problem przy budowie systemem gospodarczym, że zazwyczaj budują to ludzie, którzy się na tym nie znają, robią to po raz pierwszy i mimo szczerych chęci mogą nie wiedzieć wszystkiego, że to muszą przygotować wcześniej, bo potem nie będą mieli możliwości i potem się robią właśnie problemy, czy jak nie zrobiłem izolacji czegoś tam, to jest źle, bo to już jest wykonane. Zapomniałem zrobić przyłącza pod walk-in shower, czy da się coś z tym zrobić, tak dalej, i tak dalej. Więc no przy płycie raczej nie. Można to kuć, tylko to przecież nie o to chodzi.
Płyta wymaga specjalnego projektu uzbrojenia i to już nie będą 4 pręty Fi 12 i strzemiona co 25 cm. Tutaj trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie będą ściany nośne. Tam zrobić dodatkowe zbrojenie. Wszystko ma być pokryte taką siatką zbrojeniową. Trzeba w tej siatce powycinać otwory w miejscach, które mają być przeprowadzone, przyłącza. No dobra, tutaj ciągle mówię o jakichś minusach, o przygotowaniach, ale największym plusem, prócz szybkości budowy, jest fakt, że my robiąc płytę mamy od razu gotowy stan zero. To, co my tu będziemy widzieć po wylaniu płyty, no to jest praktycznie już podkład pod panele i pod płytki. Świetna sprawa. Jest tutaj jeszcze kwestia obciążeń, które takie płyty mogą przenosić. Zazwyczaj będą to domy lekkie. Nie mówię, że zawsze, ale te płyty nie są aż tak przezbrajane, żeby na tym można było normalny, ciężki, murowany dom budować. Płyty są świetne do budownictwa szkieletowego, nie ma co tu ukrywać. Chodzi tutaj głównie o to, że płyty fundamentowe są wylewane zazwyczaj w szalunku, który jest powyżej poziomu gruntu. I taki szalunek bardzo łatwo jest dokładnie ustawić, jeśli chodzi o przekątne, ale również jeśli chodzi o wypoziomowanie. Więc my na sam koniec dostajemy przy dobrej firmie gładziutką taflę, na której bardzo łatwo jest zbudować potem taki dom szkieletowy, który wymaga dużej dokładności. Poza tym równa tafla powoduje to, że my stosując tą niezbędną izolację przeciwko przewiewaniu pod podwaliną, bo między drewnianą podwaliną a betonowym fundamentem musimy dać taką cienką, tam 5 mm warstwę pianki poliuretanowej. No to przy różnicach tam, nie wiem, 2-3 mm na wysokości tego betonu, ta pianka spokojnie wystarczy, nie trzeba będzie uzupełniać ubytków zaprawą cementową. I też to bardzo przyspiesza pracę, ale tak jak mówię, to w przypadku dobrego wykonania przez dobrą firmę, która przyłoży się do tego wszystkiego. Więc podsumowując, płyta z tego wszystkiego jest najdroższa, ale można ją zbudować w miarę szybko. Mamy od razu gotową posadzkę, ale też musi być zrobiony specjalny projekt zbrojenia. Musimy wszystko wcześniej dokładnie przygotować, wszystkie przyłącza, a to wymaga naprawdę dobrej organizacji i nawet niektóre firmy o tym zapominają, co dopiero taki zwykły śmiertelnik, który przecież ma pełne prawo do tego, żeby o czymś zapomnieć. Jeśli chodzi o samą płytę, ja nie w następnym, nie jeszcze następnym, tylko w trzecim odcinku, to szerzej Wam opowiem o samej tej technologii. Już teraz zapraszam Was na następny odcinek, tak jak wspomniałem, W pierwszej części będzie on dotyczył fundamentu punktowego i w tej części, która będzie niedługo, podam Wam wzory, jak sobie przeliczyć beton, ilości prętów zbrojeniowych, a przede wszystkim pokażę Wam, jak na takich słupach betonowych można sobie zaprojektować konstrukcję takiego prostego domu, tamtych 30 paru metrów. Także serdecznie zapraszam do subskrybowania i bycia na bieżąco. Tutaj możesz sobie kliknąć, tak, teraz i miłego wieczoru. Hej!